Kurier Robert Głowacki, witam Państwa. Skazany prawomocnie w sprawie tzw. Tak afery starachowickiej były wiceprzewodniczący tamtejszej Rady Powiatu Marek B. został rano zatrzymany przez policję. Były samorządowiec próbował wymknąć się ze swojego mieszkania. Były wiceprzewodniczący Rady Powiatu opuścił w środę szpital dla psychicznie i nerwowo chorych koło Kielc. Wczoraj wieczorem policjanci kilkakrotnie byli w mieszkaniu poszukiwanego samorządowca, jednak nie mogli go przesłuchać. Mieli tylko nakaz doprowadzenia go do aresztu. Senatorowie będą dziś głosować poprawki do ustawy o świadczeniach zdrowotnych finansowanych ze środków publicznych. Senacka Komisja Polityki Społecznej i Zdrowia rozpatrzyła wczoraj ponad dwieście poprawek do ustawy, z tego ponad sto zarekomenduje Senatowi. Wśród poprawek, które komisja popiera, jest przywrócenie przywilejów w opiece zdrowotnej prezydentowi, premierowi, marszałkom Sejmu i Senatu oraz dyplomatom akredytowanym w Polsce. Senatorowie chcą natomiast, by duchowni płacili składkę z własnej kieszeni, a nie z funduszu kościelnego dotowanego przez budżet. W praktyce dotyczy to kilku tysięcy duchownych, którzy nie prowadzą działalności gospodarczej i są zwolnieni z płacenia zryczałtowanego podatku od osób duchownych.
Zapowiadać, że oskarżony działał w sposób zaplanowany, przemyślany.
Są to między innymi misjonarze, członkowie zakonów kontemplacyjnych i alumni seminariów duchownych.
Nie można w zapomnieniu się oskarżonego.
Senacka Komisja Zdrowia zarekomenduje też Senatowi poprawkę do ustawy zdrowotnej, zgodnie z którą obsługę bankową Narodowego Funduszu Zdrowia przejmie Bank Gospodarstwa Krajowego. Rozpoczęła się ofensywa sił amerykańskich i irackich na Nadżaf. Zablokowany został dostęp do szyickiego sanktuarium, mauzoleum imama Alego. Według agencji A P główne uderzenie przeciwko sadrystom prowadzą siły irackie.
Walki rozpoczęły się wcześnie rano. Nie wiadomo, jak wielu żołnierzy bierze w nich udział, mówi się o kilku tysiącach. W całym mieście słychać wybuchy i ogień maszynowy. Dwa amerykańskie śmigłowce krążą nad wielkim cmentarzem, na którym okopały się bojówki z armii Mahdiego. Nie ma dostępu do mauzoleum imama Alego, najświętszego miejsca dla szyitów. Blokują go Amerykanie i Irakijczycy. Z objętego walkami miasta uciekają tysiące mieszkańców. Starcia w Nadżafie trwają od tygodnia. Już pochłonęły setki ofiar. Rzecznik Al-Sadra deklarował wcześniej wolę negocjacji. Jednocześnie sam Sadr wezwał swoich zwolenników do walki, nawet jeśli zostanie schwytany lub zabity.
Podczas nocnej strzelaniny w południowej Osetii, separatystycznym regionie Gruzji, zginęły co najmniej trzy osoby, jest też wielu rannych. Od wtorku wojska gruzińskie ostrzeliwują stolicę Osetii Południowej.
Według niezależnej gruzińskiej telewizji pocisk moździerzowy spadł również na szpital. Wczoraj co najmniej osiem osób zostało ciężko rannych w starciach zbrojnych, jakie wybuchły na pograniczu Gruzji i Republiki Południowej Osetii. Zmierzające do oderwania się od Gruzji i przyłączenia do Rosji władze samozwańczej republiki oskarżyły rząd w Tbilisi o sprowokowanie walk. Sprawujący od stycznia urząd prezydenta Gruzji Michaił Saakaszwili dąży do podporządkowania trzech zbuntowanych regionów, prócz południowej Osetii, Adżarii i Abchazji.
Koniec marzeń o Lidze Mistrzów. Piłkarze Wisły Kraków przegrali z Realem Madryt zero do dwóch. Trzeba przyznać, że królewscy nie zachwycili wczoraj grą, ale byli skuteczniejsi. Fernando Morientes strzelił dwie bramki w drugiej połowie meczu. Jego gole dały Realowi zwycięstwo, utwierdzając kibiców Białej Gwiazdy, że cuda w polskiej piłce nożnej zdarzają się rzadko.
Trenerzy obu drużyn uznali, że był to mecz na wysokim poziomie, ale ich podopieczni nie ustrzegli się błędów.
Myślę, że mecz rozpoczął się dość dobrze dla nas. Wszystko wydawało się w miarę ładne. Coraz bardziej wzrastała nasza dokładność, ale oczywiście brakowało swego rodzaju agresywności, ducha walki. Tak więc jeśli gracze chcą udowodnić, zawodnicy chcą udowodnić, że są świetni, to muszą jednak te cechy posiadać.
Był to mecz dwóch dobrych drużyn. Ja myślę, Wisła Kraków pokazała się z dobrej strony. Real Madryt potwierdził swoją jakość.
Jak podkreślali wszyscy, Wisła Kraków mogła zagrozić bramce Realu.
Gdyby Carlo wykorzystał sytuację w pierwszej połowie i Maciek w drugiej, no mogliśmy się pokusić o, o przynajmniej dwie bramki. Ale myślę, że nie było jakiejś wielkiej przewagi między nami a, a Realem.
Może zabrakło tej skuteczności, no tak wszyscy mówili nam, że z Realem, jeżeli ma się dwie, trzy sytuacje, trzeba je wykorzystać, my niestety ich nie wykorzystaliśmy.
Teraz oba zespoły mają czas na wyciągnięcie wniosków ze spotkania. Rewanż za dwa tygodnie w Madrycie.
To wszystko teraz. Za chwilę prognoza pogody. Zapraszam także na specjalne wydanie Kuriera o dwunastej. Będziemy transmitować konferencję prasową ze Sztabu Generalnego Wojska Polskiego dotyczącą dalszego udziału naszych wojsk w Iraku. Zapraszam i do zobaczenia.